Intrygujący wieczór przed nami, drodzy Państwo, bo film pod tytułem Zanim zasnę z roku dwa tysiące czternastego to świetnie zaprowadzony thriller, który jednak w formie ekstra bonusu, niejako w promocji, stawia dość fundamentalne pytania. Oto przed kilku laty doszło do wypadku, może napadu na młodą kobietę. Uszła z życiem, ale po tamtym incydencie została amnezja, mozolne odzyskiwanie pamięci. Tę procedurę roztaczają przed nami dobrzy znajomi Nicole Kidman i Colin Firth. Oboje wyszli z ramek komedii romantycznej, w której tak dobrze się czują, ale spokojnie. Nie odeszli zbyt daleko i w sumie dobrze im ta wycieczka zrobiła. Oto Christine, lat czterdzieści, budzi się w zwykły poranek i, jak zwykle, nie pamięta nic. Nie szkodzi, otoczenie jest przygotowane, reaguje spokojnie, rzeczowo i rutynowo.
Who are you?
Kim jesteś?
I'm your husband.
Twoim mężem. Jestem Ben.
What?
Co?
We got married in nineteen ninety-nine.
Pobraliśmy się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, czternaście lat temu.
Christine, you're forty.
Christine, masz czterdzieści lat.
Christine zmaga się z własną pamięcią, a ta potrafi stać się przekleństwem, gdy nasze niechciane życie wleczemy za sobą, a wolelibyśmy go nie pamiętać. A jednocześnie pamięć bywa błogosławieństwem, ponieważ dzięki niej jesteśmy sobą. To ona ustala naszą tożsamość. Bez niej jesteśmy tylko egzemplarzami ludzkiego gatunku. A w końcu nikt nie lubi czuć się egzemplarzem.
What do I do?
A ja co robię?
You stay at home.
Jesteś w domu.
I don't do anything. I don't...
Nie uczę się, nie pracuję, siedzę tu przez cały dzień.
I don't study. I don't work from home. I just sit around all day.
A pamiętamy nie tylko my, nie tylko nasz umysł. Pamięta także nasze ciało, nasze zmysły, nasz naskórek, też nasza podświadomość w końcu. A im kłamstwo przychodzi najtrudniej. Zmysły mogą najwyżej udawać przez pewien czas, ale zmysły nie potrafią kłamać.
Christine?
Yes?
Tu doktor Nash. Znalazłaś kamerę? Tak. Obejrzyj nagranie.
You're my protector.
Jesteś moim kochankiem, obrońcą. Moje życie bez ciebie nic nie znaczy.
By the time you see this,
Kiedy to zobaczysz, dowiesz się wszystkiego.
Nasza pamięć przechowuje o wiele mniej, niż byśmy chcieli, ale czasem też o wiele więcej, niż nam zależy. I często przechowuje nie to, co życzylibyśmy sobie pamiętać.
Mike.
Mike.
Pamięć to także próba, no, choćby prowizorycznego zatrzymania czasu. Ciągle mamy żal i pretensje, że czas tak szybko umyka, że inaczej niż przestrzeń jest nieodwracalny, że biegnie tylko w jednym kierunku. I w tym miejscu nasz film podsuwa niepokojące pytanie. A jak byśmy się czuli, gdyby czas stanął w miejscu? Albo gorzej, gdyby spełniło się nasze marzenie i można było hasać po czasie, tam i z powrotem, jak hasamy sobie po przestrzeni. Gdyby wszystko, to co przeszłe, to co teraźniejsze, to co przyszłe, działo się naraz, działo się jednocześnie. A może na wyrywki, a może na życzenie. No przecież to byłoby nie do wytrzymania.
W nocy z mojego mózgu zniknie wszystko, czego dzisiaj doświadczyłam.
Everything that I did today.
Jutro, tak jak dzisiaj, obudzę się, myśląc, że przede mną całe życie.
And I will wake up.
Ale to nieprawda, połowa życia już przeminęła.
Tak. Być sobą to pogodzić się z tym, że czas upływa bezzwrotnie. Ale jednocześnie być człowiekiem to znaczy unieruchamiać czas, pamiętać. To boli, to bywa nieprzyjemne, nieznośne, drastyczne, czasem nie do wytrzymania. Ale pamięć tego, co przeżyliśmy, to tak naprawdę jest to jedyne, to własne, to niepowtarzalne, co mamy i co nas nie opuści do końca.